Będzie rządził prostaki cham.
Ze skrajności w skrajność popada.
Miejmy nadzieję, że jest nadzieja.
Jestem przerażona tym, co się dzieje na świecie.
Już niemal pewne, że pan Donald Trump wygrał te wybory. Wszystko na to wskazuje. Co pani sądzi?
To znaczy, wie pan, ja byłam generalnie za Kamalą Harris, jeśli można być za kimkolwiek, prawda? A to no, no, może będzie lepiej, ale będzie rządził prostaki cham. No, no przecież te lata jego rządów, to wcale nie było to, że on był świetnym przywódcą. No, myślę, że pieniądze wszystko załatwiają.
Właśnie dlaczego?
No, jest rozpasany, jest zadufany w sobie, jest człowiekiem na pewno, na pewno no, no, takim nieładnym po prostu. Myślę, że przywódca jednak powinien jakąś klasę reprezentować sobą.
Bardzo źle. Ja nie chcę powtarzać za mediami, że to jest człowiek nieobliczalny, ale myślę, że jest, y, y, jeśli będzie miał dobrych doradców, no to myślę, że będzie wszystko w okej. Ale jeżeli doradcy mają podobne poglądy i podobne jakieś takie wy-, wybryki, to nie wiem, czy to będzie dobrze.
Bardzo dobrze uważam. Przynajmniej tam ludzie przemyśleli sprawę, doszli do celu, wybrali tego człowieka, który się należało wybrać. Spełniał swoje obowiązki jako prezydent Stanów Zjednoczonych poprzednio bardzo dobrze, więc myślę, że i teraz będzie rządził dobrze. Cała Polska chyba, uważam, była, żeby był on, żeby nie wybuchło jakiejś wojny czy tam czegośkolwiek.
Jestem przerażona tym, co się dzieje na świecie. No i się zastanawiam, jak, jak to będzie dalej z sytuacją w Europie. Donald Trump jest bardzo konserwatywnym politykiem, z mocnymi, bardzo prawicowymi poglądami.
To źle czy dobrze?
Dla Polski myślę, że źle.
Jest niemal pewne, że Donald Trump wygrał te wybory. Co pani sądzi o tym?
Przerażona jestem.
Przerażona jest pani? Czemu?
Przerażona, nie podoba mi się, bo poglądy Trumpa mi nie odpowiadają. Szczuje na wszystkich, że ci z innych krajów psy jedzą, że nie akceptuje innych narodowości. Ten jego język to mi się w ogóle nie podoba. Kamala Harris wykształcona, on głupią ją nazywa.
To będzie złoty wiek Ameryki. Razem zapoczątkujemy nową erę bezpieczeństwa, dobrobytu i wolności, zapowiedział Trump. Czy zgadza się pani z tym?
Nie, nie zgadzam się. Nie zgadzam się, dlatego że, e, w tej chwili, e, świat jest w takim, e, punkcie, e, że g-, gospodarczo, e, myślę, że Ameryka to nie jest za pstryknięciem ręki, że gospodarczo, e, Amerykę Trump naprawi, bo tak nie będzie. To tylko jest jego hasło. Akurat w te słowa jego kompletnie nie wierzę.
Proszę pana, to dzisiaj w radiu właśnie słyszałam, się z tym bardzo zgadzam. Obietnice wyborcze są wszędzie takie same. To można, wie pan, kopiuj wklej. Każdy przywódca w, w, w trakcie kampanii wyborczej może to samo mówić.
Czyli to nieprawda, tak?
No oczywiście, że nie. No ja i Salomon z pustego nie naleje.
Zgadzam się z tym, ponieważ jego polityka jest nastawiona głównie na Stany Zjednoczone. On ograniczy Wszelką możliwość konsensusu między Stanami Zjednoczonymi a Europą. On się skupi wyłącznie na Stanach Zjednoczonych i tak Stany wybrały.
Wydaje mi się, że nie. No nie podoba mi się, że tak w stosunku do Ukrainy postępuje i niby wpływ ma na Putina, że to się wszystko zmieni. Wydaje mi się, że nie.
A co to y, oznacza dla Polski, dla nas, że Donald Trump te wybory wygrał?
Mnie się wydaje, że to nic nie oznacza, że w Polsce jak było, tak będzie.
Uważam, że obecny rząd potrafi współpracować z każdym rządem, y, z ka- każdego wysłuchać i y, negocjować.